Oto koniec wszech rzeczy! Wystarczy już tych miernot. Nie mogę. Więcej już nie wezmę. Oprócz gniewu potrzebuję innej broni. Tchórzliwy drań skrył się przed nami. Ten stronnik musi się wstrzymać z atakiem. Ten nędznik mnie prowokuje. Podczas festiwalu ognia wszyscy spłoną! Dzień mroku i śmierci. Jak rozkosznie. W świąteczne dni moi wrogowie są słabi i rozkojarzeni. Pamiętaj o tym. Szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku. Kradnij jajka, jeśli musisz. Byle nie od czarnych smoków. Mam coraz mniej kart, ale nie wściekłości. Hmm. Jesteś zaledwie cieniem przeszłości. Wyczerpały mi się karty. Nie zawsze jestem idealny, ale zazwyczaj rozszarpię ten świat na strzępy. Hmm. Dziękuję. Hmm. Cóż za dylemat. Nie ukryjesz się przed moją furią. Pośpiesz się! Hmm. Podziwiam twoją nieustępliwość. Prawdziwy kataklizm.